Dzień dobry kochani. Dzisiejsze zadanie to nakrywanie do stołu i składanie serwetek. Pokażę Wam jeden sposób składania serwetek, bardzo prosty, oraz podstawowe nakrycie do obiadu czy do innego jakiegoś obfitszego posiłku z zupą. Zaczniemy od składania serwetek. Mam tutaj jedną serwetkę. Jeśli nie macie w domu serwetki, możecie złożyć kartkę w taki sam sposób jak serwetkę. Czyli nie musicie mieć serwetki, wystarczy zwykła, prostokątna, biała kartka. Zaczynamy od składania serwetek. Obniżę Was trochę, będziecie widzieli, jak ja to robię. Będziemy składać serwetkę. Mamy serwetkę kwadratową, rozkładamy ją w taki sposób, aby powstał nam prostokąt. Bierzemy prawy, dociągamy do dolnego, zagniatamy krawędź, bierzemy drugi róg, dociągamy do dolnego, zagniatamy krawędź i składamy to na pół, zagniatamy krawędzie i mamy w taki sposób złożoną serwetkę. To jest jeden z podstawowych sposobów składania serwetek. Odstawiamy naszą serwetkę na bok, tak żebyście ją widzieli. Może ją tutaj postawię. O. A teraz pokażę Wam, jak złożyć kartkę w taki prawie taki sam sposób. Mamy kartkę, składamy ją na pół, aby sobie wyznaczyć krawędź połowy kartki. Składamy ją na pół, zaginamy. Tu mamy złożoną, rozkładamy i kładziemy przed sobą w ten sposób. Bierzemy, tak jak w serwetce, górny róg i dociągamy do tej krawędzi połowy. Zagniatamy. Z drugą częścią robimy tak samo. Dociągamy do połowy i zagniatamy. Tu na dole została nam taki wolny prostokąt, dlatego ten prostokąt składamy do góry, do góry, na ten trójkąt, który nam powstał. Stające tu rogi składamy do środka w ten sposób. O, zobaczcie, składamy w ten sposób. Widzicie? Składamy po prostu, było tak, a składamy tak. I z drugim robimy to samo. Zaginamy go do środka. Teraz, jak już mamy w taki sposób, składamy trójkąt na pół.
I zapinamy. I zobaczcie, powstała nam podobnie złożona. Tu mamy papier, tu mamy serwetkę, podobnie są złożone. Odstawiamy je na bok i teraz bierzemy się za nakrycie i innymi naczyniami. Ja do mojego nakrycia użyję podkładki, srebrnej podkładki. Jeżeli macie obrus czy ceratę, oczywiście układamy wszystko na ceracie. Podkładki. Na podkładkę najpierw stawiamy talerze. Stawiamy talerz płaski, duży, do drugiego dania oraz talerz głęboki do zupy. Stawiamy go na. Następnie rozkładamy sztućce. Pamiętajcie, aby przed położeniem sztućcy wytrzeć je dokładnie ściereczką. Wycieramy sztućce dokładnie ściereczką, żeby nie było żadnych zacieków na nich. Wytarte sztućce układamy. Najpierw zaczynamy od małej łyżeczki. Małą łyżeczkę układamy, jeśli nie mamy sztućcy deserowych, układamy nad talerzem. W taki sposób, aby było nam łatwo wziąć później łyżeczkę prawą ręką, czyli układamy w taki sposób u góry nad talerzem. Następnie układamy nóż. Nóż kładziemy z prawej strony talerza. Następnie łyżka, również z prawej strony talerza obok noża i widelec, który ląduje z lewej strony talerza. Zapytacie, dlaczego kładziemy pierwszy nóż od strony talerza, dopiero łyżkę. Gdyż najpierw będziemy używać łyżki, także ona musi być po zewnętrznej stronie. Najpierw będziemy jedli zupę na tym talerzu. Następnie, jeśli będziemy spożywać jakieś napoje, na przykład herbatę, filiżankę, stawiamy nad nożem i łyżką. Kieliszki lub inne naczynia, inne szkło również stawiamy z prawej strony u góry nad nożem i łyżką, czyli stawiamy. A na koniec układamy nasze złożone serwetki. Serwetkę możemy położyć na talerzu, odstawię, bo zasłania, w taki sposób, lub u góry z lewej strony, tak aby było nam łatwo wziąć tą serwetkę i na przykład rozłożyć ją na kolanach.
Stawiamy naszą serwetkę. I tak wygląda całkowicie nakrycie do obiadu. Pamiętajcie, to były podstawowe zasady nakrywania do stołu. Są także jeszcze inne, różne przy użyciu innych dodatkowych sztućcy, bo sztućcy mamy bardzo wiele, mamy inne do deserów, inne do serów, inne do pieczywa, inne do ryb. Ale ja Wam pokazałam podstawowe ułożenie sztućców i talerzy do obiadu. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Czekam na Wasze filmiki, Wasze zdjęcia, Waszych nakryć do stołu. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia. Do zobaczenia.